Analiza indeksu. Witam Państwa ósmego maja. Silny wzrost aktywności podaży, choć już wcześniej widzieliśmy w przypadku indeksu WIG dwadzieścia takie oznaki słabości, relatywnej słabości względem rynków bazowych. Eksponowałem ten temat w poprzednim komentarzu. W każdym bądź razie w tej chwili istotnym wydarzeniem, jeśli chodzi o WIG dwadzieścia w skali dziennej, jest przełamanie strefy dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dwa, stosunkowo silnej zapory popytowej Fibonacciego, która no nie tak dawno odegrała ważną rolę, bo dokładnie tutaj ukształtował się punkt zwrotny. W tej chwili bardzo enigmatyczne działania inicjowane w tym rejonie i w efekcie no, silne przełamanie strefy. Co istotne, również znajdujemy się w tej chwili poniżej kolejnego zgrupowania zniesień dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt jeden. No i indeks zbliża się do strefy dwa tysiące dwieście osiem dwa tysiące dwieście dwanaście, a to już jest przedział wyznaczony na bazie sześćdziesiąt jeden i osiem całej tej ostatniej podfali wzrostowej. Możemy również analizować strefę dwa tysiące dwieście osiem dwa tysiące dwieście dwanaście przez pryzmat układu A, B, C, D, choć absolutnie nie jest to podręcznikowa, podręcznikowy przykład formacji harmonicznej. No nie, niemniej jednak dwie projekcje wypadają w przedziale dwa tysiące dwieście osiem dwa tysiące dwieście dwanaście, wytyczone właśnie na bazie wspomnianej takiej niekompletnej trochę formacji A B C D. Więc węzeł dwa tysiące dwieście osiem dwa tysiące dwieście dwanaście, tutaj właśnie przede wszystkim to zniesienie sześćdziesiąt jeden i osiem to jest taki główny filar konstrukcyjny tej strefy i generalnie popyt powinien się tutaj uaktywnić, no ale również powinien się uaktywnić w przedziale dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt jeden. Nic takiego się nie wydarzyło i jeśli podobny los spotka węzeł dwa tysiące dwieście osiem dwa tysiące dwieście dwanaście, no to będziemy mogli mówić o kolejnym silnym, średnioterminowym sygnale słabości, co zapowiadałoby w pesymistycznym takim wariancie dla posiadaczy długich pozycji nawet możliwość załamania całej tej fali wzrostowej. Choć oczywiście poniżej dwa tysiące dwieście osiem dwa tysiące dwieście dwanaście również możemy jeszcze zbudować przynajmniej dwa wiarygodne klastry cenowe. Na razie pokazuję tutaj tylko zniesienie siedemdziesiąt osiem i sześć, czyli pułap dwa tysiące sto pięćdziesiąt pięć. W każdym bądź razie strefa dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt jeden jest w tej chwili najbliższą zaporą podażową i ona rzeczywiście działa jako opór techniczny. Dzisiaj była próba wykreowania przez popyt ruchu, który wytracił swój impet we wskazanym rejonie. Natomiast kluczowe znaczenie ma obszar, jeśli chodzi o, o opory techniczne dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dwa w tym, w tym ujęciu krótkoterminowym. Natomiast o pierwszym sukcesie byków moglibyśmy mówić w przypadku trwałego wybicia dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt dwa sześćdziesiąt jeden. Sukcesem byłaby także obrona dwa tysiące dwieście osiem dwa tysiące dwieście dwanaście, gdzie, tak jak sugerowałem przed momentem, rzeczywiście, no, przynajmniej z punktu widzenia techniki można spodziewać się jakiejś reakcji ze strony popytu. Jeśli nic takiego się nie wydarzy, pojawi się kolejny niepokojący sygnał dla posiadaczy długich pozycji, sygnał zapowiadający możliwość rozwinięcia się tego właśnie ruchu kreowanego w tej chwili ruchu spadkowego. Kontrakty, ujęcie sześćdziesięciominutowe, tutaj wydarzeniem było przełamanie dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt siedemdziesiąt cztery, gdzie wypadały także projekcje prowzrostowej formacji A B C D. Strefa nie zadziałała jako wsparcie, przez moment pełniła taką rolę, potem już rolę zapory podażowej w ujęciu intradayowej, silny wzrost aktywności podaży, no, co możemy tak naprawdę yy, możemy wiązać yy, no, z negacją prowzrostowego, dość wiarygodnego w sensie konstrukcyjnym układu A B C D. W tej chwili wydarzenia rozgrywają się tutaj w rejonie dwa tysiące dwieście dwadzieścia siedem do dwa tysiące dwieście trzydzieści dwa. Taki lokalny przedział wsparcia. Wczoraj ruch spadkowy wytracił tutaj swój impet. Dzisiaj widzimy, że przez początku sesji właściwie transakcje są zawierane dokładnie w tym korytarzu. Przed chwilą doszło do naruszenia dolnego ograniczenia strefy dwa tysiące dwieście dwadzieścia siedem trzydzieści dwa. No, jeśli udałoby się wybronić to wsparcie i następnie pokonać dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt siedem, a to jest pierwsza lokalna intradayowa zapora podażowa wyznaczona na bazie zniesienia czternaście i sześć całej tej fali spadkowej, moglibyśmy mówić o no, jakimś takim wstępnym sygnale takiego stopniowego odbudowywania się popytu na kontraktach. Przełamanie pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt siedem wiązałoby się także z wybiciem tej górnej spadkowej linii kanału, lokalnego kanału cenowego, więc ta strefa FIBO posiada to wzmocnienie w postaci tej linii. No więc to jest takie pierwsze w tej chwili wyzwanie dla byków, choć no, sukcesem byłaby już obrona dwadzieścia siedem trzydzieści dwa, co wcale nie jest takie oczywiste, choć rynek w tym momencie zaczyna się trochę umacniać. Zobaczymy zatem, czy uda się wybronić dwadzieścia siedem trzydzieści dwa, jeśli tak, czy popyt zdoła wyprowadzić kontrę i pokonać pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt siedem. W takim przypadku rzeczywiście należałoby liczyć się z możliwością kontynuacji odreagowania wzrostowego. Indeks DAX, no tutaj widzimy, że Wydarzenia rozgrywają się w rejonie tej eksponowanej przeze mnie ostatnio strefy dwanaście dziewięćdziesiąt trzy, dwanaście sto siedemnaście. Lokalna pierwsza zapora popytowa wyznaczona na bazie czternaście i sześć całego ruchu wzrostowego. Co prawda doszło kilka razy do naruszenia tej strefy, no niemniej jednak akurat w tym momencie indeks DAX stosunkowo wchodzi z taką no, silną, oczywiście lokalną fazę odreagowania wzrostowego. Jesteśmy ponad węzłem dwanaście dziewięćdziesiąt trzy, dwanaście sto siedemnaście, więc ta strefa generalnie jest respektowana. Tak jak powiedziałem ostatnio, utrata tego wsparcia no, byłaby w sensie, w ujęciu krótkoterminowym no, negatywnym wskazaniem. W moim odczuciu wzrosłoby prawdopodobieństwo wejścia rynku w kolejną fazę przeceny. No i w takim, choć tutaj też musimy jeszcze zwrócić uwagę na skalę całej tej, tej korekty. Ona w odniesieniu do tych poprzednich ruchów korekcyjnych no nie jest duża, więc z punktu widzenia techniki popyt cały czas posiada przewagę, ale no musimy pamiętać, w jak newralgicznym rejonie, jeśli chodzi o indeks niemiecki, ukształtował się punkt zwrotny. Chodzi mi o węzeł dwanaście dwieście osiemdziesiąt trzy, dwanaście trzysta trzydzieści, no bo to jest jednak strefa wyznaczona na bazie sześćdziesiąt jeden i osiem całej bessy. Nie działa, nie działała może jakoś wybitnie precyzyjnie, bo doszło kilka razy do naruszenia tego przedziału, no ale to jeszcze wprowadza dodatkowy taki niepokój, bo naruszenie ważnego oporu i potem silny wzrost aktywności podaży jest to jednak sygnał, który no, może przerodzić się w jakiś trwalszy, negatywny dla byków ruch, choć w tej chwili nic złego jeszcze się nie dzieje z punktu widzenia techniki, no bo jest respektowana ta strefa dwanaście dziewięćdziesiąt trzy, dwanaście sto siedemnaście. S and P, też proszę zwrócić uwagę na tę pierwszą, pierwszą zaporę popytową, o której ostatnio mówiłem. Duża precyzja, dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt pięć, dwa tysiące osiemset siedemdziesiąt dwa. Popyt to jest wykres w skali tygodniowej. Tutaj popyt wczoraj podjął działania odwetowe w tym rejonie. Ten dolny cień o tym świadczy, choć istnieje oczywiście cały czas zagrożenie związane z możliwością przełamania tej strefy, bo też musimy pamiętać, że punkt zwrotny ukształtował się w okolicy długoterminowego oporu dwa dziewięćset sześćdziesiąt pięć, dwa dziewięćset osiemdziesiąt pięć. No i ta linia niebieska jeszcze nam tutaj też działa wręcz książkowo jako taka, e, obrazuje nam zasadę zmiany biegunów, ale no generalnie wiadomo, że tym podstawowym wyzwaniem dla popytu jest właśnie klaster FIBO dwa dziewięćset sześćdziesiąt pięć, dwa dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Pozytyw-, pozytywną kwestią pozostaje to, że indeks utrzymuje się na razie ponad pierwszą zaporą popytową dwa osiemset sześćdziesiąt pięć, dwa osiemset siedemdziesiąt dwa. Przełamanie tej strefy wygenerowałoby nam sygnał w ujęciu krótkoterminowym negatywny i w moim odczuciu duże prawdopodobieństwo testu dwa osiemset dziesięć, dwa osiemset trzynaście.
W takim przypadku moglibyśmy oczekiwać na realizację właśnie scenariusza związanego z, z, z testem wymienionego przedziału, który posiada wzmocnienie w postaci tej dolnej, hipotetycznej na razie linii kanału wzrostowego. Dziękuję bardzo.